No i po ptakach. Zgubiłem kluczyk do kłódki. So easy? No problem.
No problem.
Oczywiście, jakże mogło być inaczej. Chwilę po tym, jak Bara zerwał tę kłódkę, kluczyk natychmiast się znalazł. Był w tej szufladzie, tu gdzie go szukałem. Nadal jest, jest na samym widoku. Ciekaw jestem, czy ktoś go dostrzeże. Przyczepił się po prostu do takiego magnetycznego uchwytu na telefon, a ten magnetyczny uchwyt przyczepia się z kolei do gimbala. O, w ten sposób, oczywiście po zdjęciu, po zdjęciu kluczyków. Tylko co mi teraz po kluczyku, skoro ta kłódka jest zerwana? No nie spróbuję, może, może jakoś ona ocalała. Ale zobaczymy. O, rzeczywiście nic nie pękło, po prostu wyskoczyło jedno z drugiego i nic się tej kłódce nie stało. Można ją znowu używać. Widać, z tego kłódka jest wielokrotnego użytku. O, rzeczywiście działa. Kiedy się rano obudziłem, to myślałem, że to był sen, ale ten krzyż to dowód na to, że ta sytuacja wydarzyła się naprawdę. Otóż wczoraj, kiedy przyleciałem do Gambii, podczas odprawy paszportowej podeszła do mnie kobieta, chyba celniczka, i na moim plecaku narysowała białą kredą właśnie ten krzyż, po czym zostałem oddzielony od reszty i zamknięty w takiej małej pakamerze. Przeszukano cały mój bagaż i przyczepiono się do drona. Żądano opłaty za wóz drona do Gambii. Ostatecznie skończyło się na sfotografowaniu mojego paszportu i dzisiaj mam pojechać na lotnisko po to, żeby tę sprawę wyjaśnić, ewentualnie wnieść jakąś opłatę. Wydaje mi się, że po wniesieniu tej opłaty będę latał tutaj na legalu. A to jest inny dron. To jest ten dron, którego służby celne Gambii nie znalazły. A tam już Ocean Atlantycki. Wszystkie bilety lotnicze są w aplikacji na telefonie. Paszport, karta bankomatowa czy bankowa, prawo jazdy przyda mi się tutaj.
To jest negatywny wynik testu, który jest ważny siedemdziesiąt dwie godziny. Był zrobiony w Hamburgu. Potwierdzenie przyjęcia dwóch dawek przeciwko COVID dziewiętnaście. Tak zwana żółta książeczka szczepień. Zaszczepiłem się na wszystko. Część tych szczepień jest obowiązkowa, inne są rekomendowane, ale ja zaszczepiłem się na wszystko. Mówią mi tutaj, że to nadmiar entuzjazmu, ale pomyślałem sobie, że w dobie tych antyszczepionkowców to zrobię sobie fan i przyjmę po prostu szczepionki na wszystko. Karta telefoniczna afrykańska, Africell. No i oczywiście leki Cipronex, to jest antybiotyk po zderzeniu z dronem. Uszkodziłem sobie palec. Niestety wdało się jakieś takie zakażenie i muszę to leczyć antybiotykiem. Dalej mamy lek profilaktyczny przeciwko malarii, Malarone. Przyjmuje się go jeszcze przed przyjazdem do Gambii, a potem przez cały pobyt trzeba to kontynuować. I wreszcie rutinoskorbin, tutaj akurat pod postacią Rutinowit C. Tak wygląda moje, moje przygotowanie do wyjazdu. A jeżeli chodzi o to, o kasę, to za chwilkę opowiem o tym więcej. Też warto wspomnieć, że nikt tutaj tej żółtej książeczki nie sprawdza, w ogóle o to nie pyta, więc należy uznać, że te szczepienia, które są uznane jako obowiązkowe, jednak obowiązkowe nie są. Kiedy pokazałem to na granicy, to po prostu skwitowano to takim dość ironicznym uśmiechem.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
A jeśli tu was zapytają, skąd jesteście, to nie łamcie sobie języka Poland, Holland, Polen. Powiedzcie Lewandowski i wszystko jasne. Hello, Abdullah.
Yeah, how are you too?
I'm fine, thank you. Do you remember my name?
Yeah, actually, I forgot. <laughs> Yes, yeah, you are right.
Jacek. Jacek. May I record you?
Uh, you sure?
May I record you? May I make film with you?
Yeah, yes, yes, yes. You're welcome.
And what about your daughter and your wife?
Yeah, yeah, yeah. No problem. You're welcome.
You sure?
Yeah, yeah, welcome.
Beautiful baby.
Yeah, her name is Awa.
What's her name? Our.
Yeah, baby Awa.
Our.
Yeah,
And you?
My name is Jele.
like her name also is Jele.
And tell me about languages in Gambia. How many languages do you speak here?
Actually, there are many.
I know that many.
Yeah, but uh, like even me, to me, tell you the amount of language, I must count them. Maybe like we have Mandinka and Wolof, Sere and Jola and Sarahule and Bambara. Oh, there are many. I know there are more than ten.
But how do you communicate with other people then on the, on the streets?
But we have Wolof. Our Wolof is our common language.
Mbay fi tubéy ma xool.
Like every Gambian can speak Wolof.
Bu am na ci sens.
That one is the common language. It's our local language. Every Gambian can speak it. English is the official language, but some people also, they don't went to school. That's why it will be very hard to them speak English. But we know we, we like you know England, they are, they colonize us, and England, they speak English, the Britanians. So that's why English is our common language, is our colonized language.
May I have the last question to you?
Yeah, you come you Mosquitoes, yeah, yeah, yeah.
Mosquitoes. Tell me about mosquitoes.
You know, like
Does your daughter suffer from mo- mosquitoes?
yeah, mosquitoes, they are too much in this country. 'Cause you know mosquitoes, they only like dirty, dirty places. And you know Africa here, like we are very poor. We don't have like mm, we don't have much of we don't have so many things to uh, to to like to to know how to protect us from mosquitoes. So which means mosquitoes always disturb us. That's why people always have malaria.
Ñu bàyyi boobu vidéo.
I saw above your bed in the bedroom, I saw the net. Is it against mosquitoes?
Yes, yes, we are
Ñu laajte la mbay.
But you use it only in the night, I guess.
protecting against the mosquitoes. Yeah, we use it on the night when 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 we want to sleep.
And during the day?
No, we don't use it during the daytime.
They don't bite.
No, only night time.
What's your name?
<laughs> She
Bébé Awa
Our?
just see,
Our?
bébé Awa.
yes, our baby hour.
Our. Abdullah, now is your turn.
Yeah. Okay, no problem.
You can record me.
Okay, no problem. Hello, mister.
And may I, may I take, but please remember, to keep my head in the viewfinder.
How are you? Yeah, yeah, yeah. Okay, I know, I know.
And may I take your daughter on my knees?
Okay, no problem.
Aura.
<laughs>
Aura, Aura.
Baby hour,
Bébé Awa.
Aura, okay, maybe Aura.
baby hour.
So she's very beautiful.
Bébé Awa ñeme na.
Mister, how you doing?
And she is one year, one and a half?
Yeah, maybe one and a half, maybe one year, six months.
One and a half. And Abdullah, tell me one thing, because here in Gambia you are Muslim.
Yes,
Nine, more than ninety percent of you.
yes, we are Muslim. We are Muslim.
And tell me, it is not a problem to show your wife to, to, to other people in,
Bébé Awa.
No, no, it's not a problem.
Mus- in Muslim society?
It's not a problem. No, no, it's not a problem.
She doesn't cover her, uh, her face?
Bu ko génne.
Yes, actually, she should do.
And,
But you know, like people now, they don't do the hundred percent thing what they should do.
Naam. Kan. Mbay.
and,
They only do like what use the freedom free.
Mu ngi nii.
and tell me, if somebody says here to you that your wife is beautiful, he's polite or unpolite?
Mu ngi nii lu ngeen bëggoon.
Is it a polite way?
<laughs> Yes, is it like not a problem, bro.
Not, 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 not a problem. Not a problem. No.
Not a problem.
So translate it to her.
Jële mu ne da nga rafet mu ne ndax loolu du problème.
She is very beautiful.
No, no problem.
You see, she likes me.
Yeah, she likes you. I can see.
I am her uncle.
Maybe, maybe yes, you are her uncle.
She has uncle from Poland.
Yes, yes, you got uncle from Poland.
Uncle Jacek.
<laughs> Uncle Jacek. Yeah, yeah.
Jox ma. Jox ma. Ah.
Kiedyś przestrzegano przed cukierkami. Jak da się jednemu dziecku, to od razu następne chcą. Teraz to już nie działa, teraz chodzi o kasę. Ledwie się uwolniliśmy samochodem od tej grupki maluchów. Chcę te krowy sfilmować, spróbuję jakoś przejść przez tę ulicę. Mam nadzieję, że mi się uda.
Znalazłem to, co chciałem, mianowicie chcę pokazać Wam flagę Gambii. Jest ona tutaj na każdym numerze rejestracyjnym. Ta akurat jest czysta, może dlatego właśnie ją wybrałem. Jak widzicie, składa się ona z trzech pasów. Nie, no oczywiście ściemniam, dlatego że pasów jest pięć i każdy z nich ma znaczenie. Cztery kolory, mianowicie czerwony u góry, potem pas biały, niebieski, znowu biały i zielony. I interpretacja tych barw jest następująca. Ten górny pas czerwony to jest słońce, niebieski pośrodku wody tego państwa, wody Gambii i przede wszystkim rzeka Gambia. Warto powiedzieć, że dziesiąta część kraju to są te wody śródlądowe. Dla porównania w Polsce to zaledwie trzy procent, czyli tutaj jest znacznie więcej wód w Gambii. No i wreszcie zielony, nie trudno się domyślić, a może i trudno, bo jesteśmy w Afryce, a to jest kraj, który jest bardzo zalesiony. Na pewno słyszeliście to określenie namorzyny, ale też oczywiście bardzo wiele innych miejsc, gdzie są po prostu lasy. I wreszcie kolor biały, kolor biały, który oznacza pokój. Tutaj wyraźnie widać, że ten kolor biały to rzeczywiście jest element flagi, to nie jest przerwa pomiędzy tymi pasami. Zobaczcie, że tablica rejestracyjna jest żółta, a ten biały kolor jest po prostu tutaj namalowany, więc on ma bardzo duże znaczenie dla interpretacji tych barw. Gambia, Gambia, cały czas Gambia. Zabiorę Was jeszcze na cmentarzysko samochodów. Tutaj to jest warsztat, próbuję się jeszcze te stare graty jakoś reanimować. Tam w tym warsztacie za tą bramą pracują właśnie dwunasto-, trzynasto i czternastoletnie dzieciaki, oczywiście chłopcy. To wszystko działa mniej więcej tak, że stare graty są ściągane z Europy. Widocznie ktoś jeszcze na tym zarabia. W Europie nie miałyby one absolutnie żadnej wartości, ale ponieważ są stare, zniszczone, więc szybko się psują. Do tego tutaj jest bardzo duża wilgotność powietrza, wysoka temperatura, jak i, jak widzicie, zapylenie, które no nie sprzyja tym, tym silnikom. Dlatego te samochody bardzo szybko są złomowane. Nie ma co z tym dalej robić. Nie ma tutaj wielkiego przemysłu, gdzie można by było ten stal przetopić i tak to właśnie wygląda, jak wygląda. Pora na obiad. pięćdziesiąt dalasi, czyli mniej niż jedno euro. Pamiętacie, jak mówiłem rano, żeby tylko wodę butelkowaną używać tutaj?
Kupiłem te orzeszki od dziewczynki, która je umyła w zwykłej wodzie i wysuszyła na słońcu. Bardzo dobre. Gambia żyje właściwie tylko i wyłącznie z upraw. No, każdy na pewno jadł gambijskiego orzeszka ziemnego, ale też i wiele innych. Przemysłu praktycznie tutaj nie ma. Gambijczycy chcieliby rozwinąć u siebie turystykę, ale to jest bardzo trudne. Trudno jest wyżywić cały naród z turystyki. Najlepszym przykładem jest Egipt, który ma no, bardzo duże zalety, jeżeli chodzi o właśnie ten ruch turystyczny. Przede wszystkim Morze Czerwone i te rafy koralowe wokół półwyspu Synaj. Natomiast praktycznie nie ma tutaj bydła, nie hoduje się tutaj zwierząt. Te krowy, które widzieliście przy drodze, to jest wyjątek. A ciekaw jestem, czy ktoś zgadnie, dlaczego nie hoduje się tutaj bydła. Spokojnie, spokojnie będzie podpowiedź. Otóż moja nauczycielka w liceum miała ksywkę Gambienza. Gambienza. Oczywiście chodzi o Trypanosoma gambiense. Dlaczego miała taką ksywkę? Bo po prostu swoimi wykładami wszystkich usypiała. Nie, nie było tak źle, była bardzo dobra oczywiście. No, każdy chyba czytał W pustyni i w puszczy, więc wiadomo, o co chodzi. Szyby już trochę przykurzone. Moi przewodnicy tę drogę nazywają autostradą i się bardzo z niej cieszą. Rzeczywiście jest to dość szeroka droga jak na warunki gambijskie, ale też nie ma co się dziwić. Ja pamiętam, kiedy i my w Polsce z takich dróg się bardzo cieszyliśmy. Kupiłem właśnie w lokalnym sklepie taki napój ananasowy Afryka. Bardzo jestem ciekaw jego smaku. W sumie bardzo smaczne, zimne, słodkie. Czuć ananasem, ale też jakąś delikatną chemią, ale ogólnie może być.
People are very, very poor. We can only build this kind of houses. Yeah, you know, this house, uh, like this kind of building, is not having cement. It's only this normal sand.
Miałem nadzieję, że jakiegoś termita uświadczę, ale nie widać. W każdym razie z tego robią tutaj cegły. Dzień pełen wrażeń, prawda? Powoli słońce zachodzi nad Atlantykiem, ale ja jeszcze obiecałem wam kilka słów na temat banknotów gambijskich i proszę bardzo, oto są one. Najmniejszy nominał to jest pięć dalasi. Wygląda w ten sposób. Zwróćcie uwagę, że jest tutaj napisane Central Bank of the Gambia. Jego druga strona wygląda tak. Dalej mamy nominał dziesięć dalasi. Proszę bardzo, jest tutaj.
Dalej mamy nominał dwadzieścia dalasi, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, sto i wreszcie dwieście. Zwróćcie uwagę, że te banknoty w Gambii mogą być nawet bardzo zniszczone, podarte, a mimo to nadal są środkiem płatniczym tutaj. Pytanie, ile to jest, co za to można kupić, więc liczymy mniej więcej sześćdziesiąt dalasi za jedno euro. Tak więc gdybyśmy chcieli uhonorować, wynagrodzić nauczyciela gambijskiego, to mniej więcej potrzebowalibyśmy taki plink banknotów. Powiedziano mi, że gdyby to był bardzo dobry nauczyciel i pracował w dobrej szkole, być może jego pensja wynosiłaby nawet tyle. Gdybyśmy jednak w tych samych pieniądzach chcieli wynagrodzić nauczyciela w Polsce, najprawdopodobniej nie starczyłoby tej kasy, która jest w tym momencie na stole. Tak więc no, nie można się dziwić, jeżeli zobaczymy Gambijczyka, który z siatką, właśnie z taką siatką idzie na jakieś zakupy czy załatwiać jakieś interesy w Gambii. Ja to dzisiaj widziałem, widziałem kilka razy. Zapytacie pewnie, skąd ta kasa? Skąd ta kasa? No, pochodzi z zasobów właściciela tego miejsca, w którym mieszkam. Po prostu pożyczył mi to jako rekwizyt do tego filmu. Drodzy widzowie, jutro też jest dzień. Szczerze powiem, jestem troszeczkę zmęczony i też mocno opalony. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie i gorąco, <laughs> gorąco, tak jak jest w Afryce gorąco. Pozdrawiam Was z nad Atlantyku.